Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA20 Road to Glory. Zaczynamy od SBC Piękna Gra. No to SBC jeszcze związane z Ligą Mistrzów. No i trzeba było wymienić jednego gracza UCL. Jak widzicie, niewymienna karta. Do niczego nam niepotrzebna. SBC ukończone i dostaniemy za to mieszaną paczkę rzadkich piłkarzy. No brzmi tak, że po prostu tych rzadkich piłkarzy, rzadko spotykanych, nie możemy się doczekać. No ale doczekamy się raczej karty znanej i powszechnie lubianej, czyli Fejsy. Świetnie, świetnie, po prostu świetnie. No to robimy teraz SBC FUT 18. Tutaj również wymagania nie były jakieś przesadnie wysokie, 78, no aczkolwiek przez to, że jednego piłkarza nie ma, no to troszkę wyższe oceny trzeba było dać. No ale niczego wielce nam do szczęścia potrzebnego nie przepalaliśmy, wszystko mieliśmy w klubie. No i ukończyliśmy wyzwanie, za co mamy dwóch piłkarzy 83+. No oby tylko nie okazało się, że będą to dwaj piłkarze 83, ale mamy walkout UCL, Hiszpania, SPO, Real Madryt, no więc Isco to nawet, zobaczcie, nie jest oszukany walkout, bo Isco ma nawet na karcie złotej walkout, także no, powiem szczerze, jestem zaskoczony. No aczkolwiek fajnie by było, gdyby były w tej paczce dwa walkouty, ale to chyba, no tak, to byłoby zbyt duże szczęście, bo obok Isco jest Jorginho, też w wersji UCL. No a więc po takim trafie widać, że szczęście nam sprzyja. No to zrobimy sobie jakieś tam rozbudowy Team of the Week. Poprzepalamy troszkę kart, które mamy zduplikowanych, albo takich, które nie są specjalnie potrzebne, są niewymienne. No i otwieramy paczkę z informem. No, są ekrany, ale nie ma walkoutu, więc nie będzie tutaj zbyt dobrze. Ojej, no to nie będzie porywająca karta. Niang. No 93 tempa i tak naprawdę to chyba na tym kończą się zalety tego piłkarza. No nie będziemy grać tą kartą. No ale zrobiliśmy jeszcze jedną rozbudowę, jeszcze mieliśmy troszkę jakichś niewymiennych kart i no i tu już jest walkout. Co to będzie? Argentyna.
Lewy skrzydłowy, Piemonte, czyli Juventus, a to będzie Dybala w wersji na skrzydle. No, bardziej byłby grywalny na środku zdecydowanie, bo troszkę tempa Argentyńczykowi brakuje na skrzydło, no ale nie będziemy narzekać, 90 inform się przyda. No a tutaj ukończyliśmy grupę zadań o wypożyczenie ikony w wersji Optimus Prime. No i zobaczmy, jakie to ikony dostaniemy do wyboru. Giggs, Makelele, Stoiczkow. No szczerze mówiąc, żadna z nich nam do szczęścia potrzebna nie jest. Z czystej sympatii jako kibice Manchesteru United weźmiemy sobie po prostu Ryana Giggsa. Tak, wiemy, że EA zrobiła potworną krzywdę tej karcie. No 3 gwiazdki sztuczek, 2 gwiazdki słabszej nogi. Ludzie, ja pamiętam, jakie bramki lutował Giggs prawą nogą. To są żarty z tymi dwiema gwiazdkami. No dobra, przejdźmy do nagród za Mistrzostwa FUT. No i tutaj Junior powalczył do Golda 2, a więc liczymy, w zasadzie interesują nas dwie karty z pików, interesuje nas albo nasz orzeł polski Robert Lewandowski, no albo jeden sympatyczny Koreańczyk Son. No i zobaczmy, czy... Aha. No, 82, super, super. To tak jakbyśmy z Silvera 2 wybili, a nie Golda 2. No dobra, to może tutaj coś ciekawszego. No i tu maksymalna ocena 84, a więc, no ludzie, no opłaca to się męczyć w tym? Chyba nie bardzo, no, jeżeli dostajemy karty, które równie dobrze mogły wypaść za jakiegoś tam Silvera, no to... Szkoda gadać. Dlaczego my jeszcze nigdy nie dostaliśmy fajnego pika, no? Złota paczka rzadkich kart, jesteśmy w sklepie, no i pootwieramy sobie tam paczki za FUT Champions, za Division Rivals. Z pierwszej paczki trafiamy potężnego Paua Torresa. No, tyle mam do powiedzenia. Tutaj druga paczka, jakaś tam dwóch zawodników. No i tutaj mamy już ekrany, a więc super. Hiszpania, bramkarz FC Porto, no to trafiliśmy ikonę światowego futbolu Ikera Casillasa. No i takie trafy to ja szanuję. Iker, witamy w klubie. Mega paczka rzadkich kart. No i czy tutaj trafimy kartę urodzinową? Są ekrany, no ale tylko ekrany. Kto to będzie? Belgia. SO. Anderlecht, a więc kolejna ikona światowego futbolu, Vincent Kompany, kiedyś sponiewierany straszliwie przez Roberta Lewandowskiego. No, fajnie, fajnie. Mega paczka rzadkich kart. No i zobaczmy, może tutaj coś ciekawego, są ekrany, no ale tylko ekrany, jak zwykle.
Norwegia, bramkarz, no nie, to tego już nawet nie będziemy komentować, bo pana Jarsteina czy Jarstina trafić można w co trzeciej paczce, więc to nie jest genialny traf. Jedziemy z megapaczkami. No i co tutaj? Tutaj trafimy znowu ekrany i tutaj będzie walkout inform. Argentyna, SP, Udinese Calcio, a więc to będzie De Paul. No, 84 inform, nie będziemy narzekać. No karta raczej z tą grywalnością to bym nie szalał. Natomiast do przepalania w SBC, jak znalazł nam się Argentyńczyk przyda. No więc to był chyba najlepszy dotychczas traf. No i jedziemy z następną paczką. Jest walkout. No, no, Włochy, SP, Paris Saint-Germain, no a więc Verratti, mózg drużyny z Paryża. No fantastyczna karta 86, od razu ląduje w naszym podstawowym składzie. No i będziemy nią gnębić naszych rywali. No to na koniec dwie paczki jeszcze za 50 tysięcy. Tutaj też są ekrany i nie ma walkoutu. Argentyna, napastnik. O, PSG. Będziemy mieli do pierwszego składu Icardiego. Będzie łapał idealne zgranie tam z Verrattim. No dobrze, żeśmy nie trafili drugiego napastnika z PSG, tego młodego Francuza, bo tutaj jednak ten jest bardziej doświadczony, grał w Serie A w końcu. No i ostatnia paczka za 50 tysięcy. Co my tu mamy? Nie mamy nic, mamy Martineza Cuarte. No super, bardzo się cieszymy. No a ponieważ takie super trafy mamy z nagród, no to stwierdziliśmy, że zrobimy sobie pamiętne mecze SBC. No i zaczynamy od Napoli, Inter. No i tutaj w taki oto sposób graczami z Serie A żeśmy sprawę załatwili. Możecie kopiować rozwiązanie, tradycyjnie polecamy się. No i mieszana paczka rzadkich piłkarzy, którą otworzymy razem ze wszystkimi na koniec. Tutaj dwie Borussie, a więc Dortmund kontra Mönchengladbach. No i zrobione to, jakżeż można by to zrobić inaczej, przy użyciu niewymiennych graczy z Bundesligi. Paczka piłkarzy Electrum Prime wjeżdża do sklepu.
No i lecimy. Tym razem jesteśmy w lidze hiszpańskiej i tu mamy Sevillę kontra Athletic Bilbao. No tu już hybrydka, poleciliśmy z lewej ligą pierwszą hiszpańską, z prawej ligą drugą, no a w ataku jakiś tam Martinez przypadkowy. No i duża złota paczka premium wjechała za to, a na koniec klasyk Ligi Portugalskiej, Ligi NOS, więc Porto Sporting. No i tutaj też żeśmy sobie polecieli głównie ligą portugalską, plus dwóch jakichś tam brązowych, bo pasowali, zgranie nie było wymagane zbyt wysokie. No i całe pamiętne mecze ukończone, mega paczka za całość. No a więc mamy kolejny opening, lecimy z dużą złotą paczką premium. No to może tutaj karta urodzinowa i są ekrany, ludzie. I jest karta Toty. Hiszpania, bramkarz, Chelsea. Kto to może być? Kepa. Pierwsze słyszę. No nie, no to nie jest walkout, to jest oczywiście oszukany walkout. Mogliby to zmienić, bo tak naprawdę to jest tylko zawracanie głowy, oglądanie tych walkoutów 84. Lecimy z kolejną paczką. No tutaj już niestety ekranów nie mamy, a trafimy sobie Marcelo 78. Fantastycznie. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy. No i tutaj również bez ekranów, a więc słabo, słabo. No Nani, legenda Manchesteru United, więc nie najgorzej. No to kolejna paczka, czy będą ekrany? No wygląda na to, że wreszcie będą. No i co to tylko nam wyjedzie? Niemcy, SPO, Arsenal, a to Mesut Özil. No więc 84, no nie najgorzej. No. Zawsze do przepalenia gdzieś tam w SBC się przyda. No i mega paczka na koniec. Czy będzie jakieś wielkie boom, karta urodzinowa? No nie będzie, nie będzie też walkoutu. Mamy Brazylijczyka, SPD, Liverpool, Fabinho, a więc no nie najgorzej. Chociaż ta karta już teraz raczej niewiele kosztuje. Była droga na początku gry. No ale zawsze 85, nie narzekajmy. No to jeszcze jedne pamiętne mecze były do zrobienia, ale to już takie pojedyncze SBC. No i tu poleciliśmy jakąś ligą meksykańską na dole, Premier League na górze. No i wymieniamy towarzystwo.
Ukończono, dostaniemy za to złotą paczkę zawodników. No a więc paczka raczej marna, no ale próbujemy, szukamy naszego szczęścia, szukamy Paula Pogby, ale go nie znaleźliśmy, bo trafiliśmy tutaj Martineza, którego przepaliliśmy chwilę temu. No to robimy dalej. FUT 19. Rzadki piłkarz 84 plus do wzięcia. No, tylko czy będzie się to opłacało, bo jak widzicie przepalamy, no niewymiennego, bo niewymiennego, ale zawsze Ben Yeddera, tutaj jakiegoś Ruffier. No, trzeba było się troszkę namordować z tym SBC. No i jeżeli wypadnie jakiś walkoucik, no to może się okazać, że opłacało się. No ale jeżeli poleci nam tradycyjnie karta 84, no to raczej będziemy na tym solidnie w plecy. No cóż, kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Lecimy z tą paczką, ekrany są, bo być muszą. Nie ma walkoutu, a więc jesteśmy w plecy. Francja, prawy skrzydłowy, Barcelona. No, może nie jakoś potężnie, no bo Dembele akurat w sumie kartą kosztowną jest. Mamy wymiennego w klubie, więc go sobie sprzedamy tam zapewne jakieś 7-8 tysięcy. No a kasę wykorzystamy na to, żeby do klubu trafiła jednak karta urodzinowa. Chcemy zobaczyć urodzinowy walkout. No więc zrobiliśmy SBC o pierwszego w historii FIFA bramkarza z 5 gwiazdkami sztuczek. No i tu widzicie jakiś Kepa, no tak naprawdę dwie 85, Lopez i Bruno Fernandes. No do tego jakiś tam 84, Özil trafiony przed chwilą. No nic specjalnie wartościowego, w większości karty niewymienne. Zgłaszamy ten skład. No i do klubu dołącza Nick Pope. No karta, można powiedzieć, historyczna, no bo nigdy wcześniej bramkarz nie miał w FIFA 5 gwiazdek sztuczek. No i wychodzi nam wysoki bramkarz. No i zobaczymy zaraz, co to za... No, znajdzie swoją kartę, znalazł. No, za chwilę junior podejmie się testów Pope'a, bo oczywiście no, nie możemy sobie odpuścić. I wrzucamy go, skoro ma 5 gwiazdek sztuczek, no to zagra w ataku, no bo co to za testy bramkarza na bramce.
No i lecimy z meczem w Division Rivals. I tutaj w 33 minucie szarża ładna Jamesa po skrzydle, Pope do Greenwooda. No i w swoim debiucie Nick Pope zalicza asystę. No, gola strzela Mason Greenwood. Troszkę podobali nam się rywale, z którymi Junior pograł sobie z Pope'em w ataku w Division Rivals. Tryhard pełny, zero poczucia humoru. No tutaj zobaczcie, była jeszcze szansa. Greenwood dostrzegł ładnie ustawionego Pope'a, no ale niestety nasz nowy nabytek huknął mocno, ale w słupek. No ale w sumie w słupki strzelają i Neymary, i Mbappe, także tu się nie ma co dziwić. Tu jeszcze szansa, no wykorzystał Pope swój wzrost i uderzał głową, no ale się nie udało. A ja postanowiłem przetestować tego niskiego, jak widzicie, gracza w Squad Battles i zobaczcie, jak ładnie pokazał się na pozycji. Tutaj pokazuję Wam mecz, w którym Pope strzelił kilka goli. Tutaj podanie do Rashforda, ale Pope już zmierza w pole karne. Rashford dośrodkowuje i Pope lewą nogą, jak widzicie, woleje na bardzo wysokim poziomie. No, myślę, że ta karta może być taką tańszą alternatywą dla Neymara, jeżeli was na Neymara nie stać, bo jak widzicie, potrafi się znaleźć w polu karnym. Tutaj ładnie Pope do Rashforda. Rashford, no i przy tym wzroście tutaj nawet Ter Stegen na bramce już nie miał żadnych szans. Widzicie uderzenie głową. O, po długim Ter Stegen mógł się tylko położyć i błagać o litość. Także jeżeli nie macie jakiegoś pięciogwiazdkowca w ataku, to absolutnie możecie Pope'a wykorzystywać. Tutaj już druga połowa, Rashford przejął piłkę i zobaczcie, Pope heel to heel. No ale tutaj McGeady spin, no te 5 gwiazdek sztuczek się przydało i huknął w okienko, a więc no absolutnie, absolutnie karta godna polecenia. My będziemy testować Pope'a w lidze weekendowej, a tym fantastycznym zagraniem Anglika będziemy się już z Wami powoli żegnać, no bo trzeba zbierać siły na Q&A. Przypominamy, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to również pod tym filmem wrzucajcie. My już organizujemy sprzęt. Myślę, że w weekend nagramy nasze odpowiedzi. No a na dziś to już wszystko. Trzymajcie się, powodzenia w lidze weekendowej. Na razie.